Siemanko, w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj znowu nagrywam parkour. <clears throat> Niedawno to wstałem, no tak godzinę temu wstałem i nagrywamy taki krótki parkour, później jeszcze tamten. No i zaczynamy. Ten parkour jest dość prosty. Jakiego tam przychodziłem, to... No, no, aj, zapomniałem sobie włączyć. Dobra, teraz. Kurde, no w ogóle mi się tego nie udaje przejść. Tego ostatniego, no. Kurde, to jest trudne strasznie. No, miał być taki łatwy, a jest strasznie trudny. Aj, co ja zrobiłem? Mm. Muszę jeszcze światło. Teraz myślę, że jest dobrze widać. O, kurde. Teraz najtrudniejszy skok! No nie! Nie udało mi się. No nie, teraz to mi się nawet na drugie nie udaje. Dawaj. Wypierniczaj stąd, belko. Kurde, nie udaje mi się tego przeskoczyć. Dobra. Kurde. Teraz to mi się w ogóle nie udaje tego przeskoczyć. No nie. No nie. Już minuta minęła. A tamten jest jeszcze dłuższy. Jest! Pierwszy raz tutaj jestem. Nie, to jest za daleki skok. Poczekajcie. To jest za, dale- za bardzo za daleki skok. Ja to, ja ten parkour robiłem i <laughs> specjalnie takie trudne sobie zrobiłem. Specjalnie taki ostatni skok trudny sobie zrobiłem. O, tutaj. Dobra. Jeszcze raz tutaj będę, bo to jest... No kurde, teraz to mi się nie udało skoczyć. No. No nie. Wiem, że cheatuję, ale to ten parkour z płotkami jest najtrudniejszy. Kurde. Kurde.
Jest, wszedłem! Jeee! Teraz idę na tamten parkour. Ten jest już, już dłuższy, jak widzicie. Ten już jest prostszy, więc tego to ja z łatwością przejdę. No więc jak widzicie, ten parkour jest nie jest taki jeszcze trudny. Speeda mam. Kurde, na tym lodzie to jest na serio trudno. No na lodzie jest trudniej, więc no, chyba się mogę cofać.
Wstałeś już, Minio?
No, kurde.
Śniadanie będziesz jadł?
Tak.
Co?
Tak.
Co ci zrobić?
Mleko.
Co?
Mleko.
Mleko? Załóż no skarpetki, bo zimno jest.
Kurde, na ten płotek nie mogę wskoczyć. Teraz to minuta piąta dopiero. Eee, to się wyrobię. Kurde, albo za daleko, albo za blisko. Dobrze. No kurde. Dobra, już jestem na drzewach, więc to już będzie prosto. Myślałem, że już spadnę. Ale pośpieszyłem się. Tutaj muszę... Yy, yy, tam przecież nie ten... Za chwilę wracam. Nie no, nie będę wracał, tylko wezmę sobie trzy perły krasu. Jest? A, bo to, to jest jump boost. Tutaj miał być jump boost. Żartuję. A, i tutaj były diaksy, które już dawno wykopałem. Tutaj jeszcze osiemnaście mi zostało. Więc...
Biu! Jump dwa, Jump dwa. Jump boost. Nie wiem, co to miało być, ale dobra, to skasuję. <clears throat> Mój łuk zabija wszystkich na hita. Chcecie zobaczyć? To zobaczycie, że zabija wszystkich na hita. No, nie no, Witcha to może nie zabije, ale... A, peaceful mam. Żeby mi nie przeszkadzały moby. Na hardzie. Dead. No nie, no prawie. Siema. Siema! Buf, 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 buf. O, jak, jak. Ale na hita później jeszcze zabiję. Ale to ich na, na hita zabiję, widzicie. Jeszcze jest smażone. Dobra, lepiej dodajcie, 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 bo ja was nie lubię. <clears throat> Widzicie, jak szybko dodają. A tutaj będą się paliły? Nie? To pal się. No nie, nie chciałem. Co? No co, no co? No dobra, za... no podpalił mnie, ale nieważne. Dedaj. Dedaj. Ha, podpalający się slime. No wal w niego. No nie! No przestań mnie gonić. Ha, ha, ha. A! A! Siema. Siema. Pa. <laughs> No co, no co? Co, bijecie mnie? Co, bijecie mnie? Nie, nie ma tak. Nie ma tak. Nie, chodź tutaj. Dobra. Zdedała! Mam dwa serduszka. <laughs> Dobrze, że mam jedzenie chociaż. Mam boła. Ja chciałem świnię, a nie... No. Siema. Wiem, że tam jest wioska, za chwilę do niej pójdziemy sobie. Ciekawe, czy trafię do wioski tam. Nie. Nie będzie do wioski. Czy będzie? A nie. No, w wiosce jest.
To już na serio będzie w wiosce. Hmm. Gdzie to było? Wow, to jest aż za wioską prawie. Zobaczcie. Tu jest coś nietypowe. Tu jest jakaś trzcina, tu są ziemniaczki, a tu są marchewki. Dziwne, nie? Bardzo dziwne. Nie? Bardzo dziwne to jest. Dobra, co wieśniaku masz do sprzedania? Nie chcę ciebie, bo jesteś... Yy, ży. <laughs> Co masz, wieśniaku, do sprzedania? To samo? Nie. Dobra, to dodaj. Nie chcę cię. Co ty odwalasz? Też masz emeraldy. Nie, jak ja nie lubię. Trzymaj! Headshota! Puf, masz headshota, nie chcę cię. Ciekawe, czy będzie światło.
Igor, jakie chrupki chcesz? Te co wczoraj?
Na górze są.
Co?
Na górze są.
Jakieś czekoladowe tam są.
Ale babcia, na górze tam.
A no to idź se przynieś, no ja nie będę robił.
Dobra. Za chwilę będę musiał kończyć odcinek, bo muszę zjeść, pójść do szkoły jeszcze, bo ja to nagrywam przed szkołą jeszcze, mam dzisiaj na jedenastą, więc mm, może później, o, wiem co zrobię. Wiecie co zrobię? Chyba nie, bo to jest bardzo dziwne. <laughs> Niektórzy już mogą wiedzieć, o co chodzi. Nie, chwila. No nie, nie daj mi to. Siema. To nie bije. Jak taki jesteś, to trzymaj tak. Chocia. Hucio. Huci. Hupci bam. Hucio. Jak mnie zabijesz. Wiem. Tu. Tu, tu. Yeah, man. Co? On założył to. Nie daj. W takim razie ja chciałem to. Ja to chciałem. Nie daj. Nie daj.
Dedaj! Dedaj! No nie! Szybko do wioski! Gdzie ta wioska jest? No kto by to było, więc gdzie ta wioska jest? Tam? Tam? A, szybko do wioski! Do wioski! Szybko! Gdzie są te spodenki? O, tu są te spodenki. Co to są za spodnie? Jakie? Fire protection. Ty chcesz zabić wieśniaka? To ty bądź zabity! No, dobrze ci tak. Ha, mam złote gadki. Nikt mnie nie zabije. E, e, e. E, e. Mam diamenty. Łop, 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 łop. Mam diamenty. Łop, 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 łop. Mam diamenty. Łop, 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 łop. Buty! Szybko zakładać to. Chwila. Dobra, kończymy. Do widzenia, dobranoc i do widzenia.